Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Raport, raport z budowy. <laughs> Kochani, nasza sypialnia już zaczyna jako tako wyglądać. Chociaż roboty jeszcze dużo. <coughs> Kaszę jak powalony, bo maseczka nic nie da przy zacieraniu. Eee, kładę gładzie. No, tu już zacząłem sobie, idę. Kładę gładzie na łączenia dzisiaj. Mam zamiar dzisiaj to wszystko gładzią przelecieć. Jak przeschnie, pierwsze malowanie i będę kół trochę tutaj równał wylewkę i, i podlewał trochę wylewką pod panele, bo jest krzywo jak nie powiem co. Eee, robaczki, idzie do przodu. Bardzo Was proszę o cierpliwość. Ja nie zapominam o skrawusiach. Skrawki to moje życie i yy, niedługo, niedługo wracam na skrawusie. Tutaj z nowego, nowego mieszkanka, raczej z naszego domu, yy, tutaj gdzie mam pracownię. Yy, o, tam są drzwi do pracowni nawet, o tutaj. Kochani, yy, to dziękuję Wam za uwagę. Taki <laughs> szorcik, mały raporcik z, tutaj z, z roboty. Yy, jest niedziela, nie omijam żadnego dnia. No, przepraszam, w tym tygodniu zrobiłem sobie jeden dzień przerwy, bo już ręka mnie tak napierdziela, że czucia nie mam w trzech palcach i plecy poszły, ale chcę to w miarę szybko zrobić, żeby szybko do Was wrócić. A nie tylko to mam do zrobienia, bo jeszcze robaczki moje kochane, <clears throat> już zaczęliśmy robić łazienkę. No, nowy prysznic będzie, kibelek zostaje. We wtorek montują mi ogrzewanie gazowe, więc zwykły piecyk idzie out. Będzie tutaj piecyk dwufunkcyjny gazowy, bo nie mamy ogrzewania w domu, jeżeli wiecie, no to mam tylko dwie kozy i kominek. A to jest za mało, jak są mrozy. E, malowanie sufitu, regipsy pójdą na ściany, płyteczki. Wszystko robię sam, więc schodzi. I siedemdziesiąt procent rzeczy robię po raz pierwszy, także no tak to wygląda. A robaczki, moja pracownia obecnie wygląda tak. Wszystko w kurzu, w materiałach, w częściach, w kluczach, narzędziach, w wiertarkach i innych takich. O, tu podkłady pod panel leżą. Także <laughs> no nawet nie ma jak zrobić live'a. Dzięki Bogu, że ten piecyk zamontowałem. Dzisiaj sobie nagrzałem, mam ponad dwadzieścia stopni. Jak przyjechałem, było czternaście. No, muzyczka mi jakaś z YouTube'a leci. I sobie, kochani, Yy, działamy, działamy. Dobrze, dziękuję Wam ślicznie za uwagę. Nie uciekajcie nigdzie. Pozdrawiam Was cieplutko. Trzymajcie się i niedługo się wrócimy. No mam nadzieję, że maks dwa trzy tygodnie i skończę tutaj, bo mam jeszcze do zrobienia korytarz, ale ten już będę robił yy, piętro niżej, yy, ale ten już będę robił yy, raczej po przeprowadzce. No, a mamy, umowa nam się kończy najmu i pasuje nam to pokończyć i powoli się już przeprowadzać, żeby się wyrobić ze wszystkim. W każdym razie, co jeszcze powiem? Dlaczego tak zrobiłem? Obniżyłem sufit na dwa sześćdziesiąt, był na cztery metry, po skosach do góry szedł. Były tylko deski, dach jest ocieplony trotami. W tej chwili jest ocieplenie, zrobiłem z wełny skalnej. Skosy, góra i dwie ścianki. Jedna tamta i ta jest ocieplona wełną skalną. Ta nie, no już nie chcieliśmy tutaj zmniejszać, a tu jest ściana od pracowni, więc cacy. A dodatkowo tu jest komin, idzie w tej ścianie, więc ona też troszeczkę, troszeczkę grzeje, jak się na dole zapali. Dobrze, kochani, oto po raz kolejny. Dziękuję Wam serdecznie, ja wracam do roboty. Mm, tak stwierdziłem, no przecież cholera jasna, wokół skrawków to jest taki kanał, żeby się z Wami można było fajnie komunikować, więc będę Wam wrzucał tutaj też takie filmiki z roboty, jak tutaj to idzie i tak, żeby Was fajnie tutaj informować, kiedy wracam na Skrawusie. No, to jeszcze raz, trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za cierpliwość, kochani, chociaż rozumiem, że się może kończyć. Pa, pa. Wszystkiego dobrego.